Siemanko wszystkim, ja jestem Zazurek, a dzisiaj będzie odcineczek, będzie specjal, specjal, to będzie specjal. Wydałem e, no trochę, e, no i mam jeszcze takie, mamy legendarne skrzynka i magiczna skrzynka. No to co, otwieramy. Najpierw, najpierw legendarna. Aha. No dosyć słabo. Ale coś jest. Miał być obiecany odcineczek. No jest obiecany. No dosyć syfu tu jest. No, jakie słabe. Ale fajnie, szkoda, że mi się nie tepnęła elytra. No ale serc mam, ile serc, to serc mam. Ochrona cztery. O! Ty! To jest lepsza zbrojka niż mam. No i cyk. Okład, odkładam tutaj te wszystkie moje itemki. Nie wiem po co, co i jak. Ale to mi się przyda. Ile będzie? O kurde. Idealnie będzie naszego skarbca. No to jak? <clears throat> No, to tak, ja już kupiłem i uwaga, otwieramy te legendarne skrzynie razy osiem. Uwaga, co tak ciekawego, co tu będzie? W sumie nic, naprawa, no. A nie wiem. <laughs> Jakiś Zazurek, kup mi Brutala a, albo Gnębiciela Idolu. Ja chyba nie znam jakiegoś takiego. No, takie słabe dosyć te rzeczy, powiem, że słabe. Ale tyle wydropiłem z całego dropa. Powiem, że jest naprawdę okej. Nie to, że nie. Moja, moja, moja matka straciła pracę i nie dostanę kieszonkowej. No właśnie, jak mi nie no, ja nie mam widza aż takiego, żeby grał ze mną, to...
No właśnie, dzisiaj ten odcineczek to był właśnie specjal. Mam nowego skinka. Ocencie w komentarzu od jeden do dziesięciu. Trochę wygląda jak ksiądz, no ale trudno. Ważne, że jest. No widzowie, no to taki dzisiaj był taki odcineczek dosyć krótki. Mam dwadzieścia jeden serc. Kupiłem sobie. <laughs> Kupiłem, bo mnie nie stać, żeby kogoś zabijać. No to tak, no to to było na tyle. No tak, dzisiaj taki króciutki odcineczek, bo to był e, otwierania skrzyneczek. No wydało trochę się. No, na razie, trzymajcie się. Nara.